Zgadnijcie, gdzie jestem i skąd witam się z wami w kolejnym vlogtoberze. Chyba was nie zaskoczę, mówiąc wam, że jestem kolejny raz na lotnisku. Jestem na lotnisku w Shannon i czekam na swój samolot, który zabierze mnie na Majorkę. Lecę na Majorkę, mam taki lot, że muszę dostać się z Shannon na Majorkę. W Majorce mam dwie godziny czekania i z Majorki lecę do Manchesteru. Em, Na pewno będzie to ciężki e, dzień, ciężkie popołudnie i ciężki wieczór, także nie wiem, ile nad- uda mi się w ogóle nagrać, ale postaram się coś tam wam po, ponagrywać. Jako że tym razem nie miałem dużo czasu, e, nie miałem dużo czasu, by spędzić go z rodziną, postanowiłem, że dzisiejszy poranek spędzę właśnie z mamą i z siostrą i nie nagrywałem nic, bo zjedliśmy sobie fajne śniadanie, wypiliśmy kawę, porozmawialiśmy i no, spędziliśmy fajnie quality time e, together. No, jest godzina dwunasta, ja jestem już na tym lotnisku od jakichś dwudziestu minut. Kupiłem sobie Monstera i czekam na mój samolot. Muszę wam powiedzieć, że bardzo lubię e, przebywać na tym lotnisku. Jest ono całkiem spokojne. Kontrola bezpieczeństwa zawsze jest o tak e, szybka, sprawna i bezproblemowa. Nie trzeba tutaj nic wyciągać z plecaków ani toreb, także wrzuca się wszystko na tą tackę i to po prostu jedzie. Także naprawdę fajnie i sprawnie, e, szybko wszystko idzie. Jest też miejsce, gdzie można zapalić sobie papieroska, napić się jakiegoś drineczka, coś takiego. Także naprawdę nie jest najgorzej. E, Dostało mi się miejsce w środku i bardzo mam nadzieję, że załoga mnie przesiądzie, bo nie wyobrażam sobie siedzieć dwóch i pół godzin, czy tam trzech e, po środku. Mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Dużo dzisiaj w ogóle samolotów tutaj. Tam mm, w oddali, tam idę zawsze i tam uczę. Tam jest nasze biuro e, w takich starych e, budynkach. E, Jest całkiem fajnie, przyjemnie, jest ciepło, e, bo u nas w Manchesterze zawsze jest zimota i fajne samoloty parkują przed e, naszym ofisem, bo zawsze są tu samoloty cargo e, i można sobie pooglądać coś większego niż te nasze Boeingi siedem trzy siedem. Mój samolot na Majorkę już wylądował. Wysiadają z niego pasażerowie, którzy przylecieli z Kaunas. E, No i właśnie ten samolot zabierze mnie tam, gdzie muszę się dostać.
A teraz zapraszam na widoczki. Jest tego trochę, udało mi się nagrać, niektórzy lubią, także wrzucam wam to tutaj. A dla tych, którzy nie lubią oglądać tylko widoczków, rada jest jedna, proszę przewinąć dalej do momentu, w którym do was rozmawiam. Um, a ci, którzy chcą oglądać, niech oglądają piękne widoczki z lotu na Majorkę. Tutaj akurat leciliśmy nad Barceloną i chciałem wam trochę jej pokazać, ale leciliśmy tak trochę z boku i nie wszystko udało mi się nagrać. No ale Barcelona z lotu ptaka widoczna dla was na ekranie.
Jak widzicie, jestem już na Majorce, ale tyle, co sobie pozwiedzam, to to, co zobaczę przez okno. A widoki za oknem całkiem średnie. Pogoda piękna, ale nie skorzystam, bo wyjść stąd nie mogę. Znaczy nie mogę, ale nie opłaca mi się w ogóle. Także zostaję tu przez następną godzinę, siedzę i czekam na mój samolot do, do Manchesteru.
Widzicie, skąd ja się z wami witam? Witam się z wami z mojej kuchni. Jest godzina w pół do pierwszej w nocy, a ja dopiero co wszedłem do domu i ściągam właśnie buty, bo normalnie nie czuję już nóg. Um, samolot był oczywiście trochę opóźniony, nie za bardzo, ale jednak trochę był, więc nim ja wyszedłem z tego lotniska, przeszedłem przez tą kontrolę paszportową i dotarłem do samochodu, to było już po jedenastej tak naprawdę, także jestem w domu, dotarłem cały zdrowy i teraz nie będę już nic innego robił, tylko idę się kąpać i idę spać, bo jestem padnięty. Um, jeść też nic nie będę, nie jestem głodny jako tako. Mm, mama mi zapakowała kawałek ciasta do torby i to mnie dzisiaj uratowało, bo jak leciałem z Majorki do Manchesteru, to e, wciągnąłem je nosem, także naprawdę uratowało mi to dzisiaj dupsko, ale nic więcej już dzisiaj jadł nie będę, bo nie chcę się obżerać za bardzo na noc. Sobie szklankę wody wypiję, może z magnezem albo z czymś, bo czuję się bardzo odwodniony po tych całych wszystkich lotach dzisiejszych. Um, I tak jak wam mówiłem, co to są za syfy w ogóle? A, listy mi przyszły jakieś, dobra. E, tak jak wam mówiłem, czemu jest tak ciemno? Halo, proszę mnie tutaj. No zobaczcie, jak jest ciemno. Zaraz to naprawiam. O, może tak będzie lepiej. Przez chwilę myślałem, że mam po prostu <laughs> ekran przyciemniony i dlatego jest tak ciemno, ale nie, faktycznie coś było nie tak z ostrością. Światło już jest, <clears throat> już naprawiłem, także widać mnie chyba całkiem dobrze. No, e, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nie mam zielonego pojęcia. Sorry za tak nudny vlog, ale no co będę was oszukiwał, że jest inaczej, jak wcale nie jest. Jest tak jak widzieliście i mam nadzieję, że jutro będzie trochę lepiej. Wpadnijcie jutro, bo jutro zabiorę was ze sobą na zakupy, zrobimy zakupy, ogarniemy się. Teraz przez jakiś czas nie widzę na swoim grafiku żadnych wyjazdów, także mam nadzieję, że zostanę w domu chociaż na trochę i że uda mi się poogarniać niektóre sprawy.
I co? Dzięki, że byliście. Jeszcze tylko na koniec przypomnę o subskrypcji, komentarzu i kciuku do góry, bo te wyświetlenia naprawdę nie idą do góry. Subskrypcja absolutnie też nie. Także jeżeli macie kogoś tam, komu możecie polecić mój kanał, to weźcie, szepnijcie dobre słowo albo dwa e, i zaproście kogoś od siebie, bo jest słabo, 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 słabo. Do końca roku bardzo chciałbym wbić dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, także jeżeli możecie mi pomóc, to zróbcie to teraz. Ja dziękuję Wam, że byliście ze mną i widzę się z Wami w następnym vlogtoberze już jutro. Cześć!